Dzień dobry, dzień dobry. Zauważyłam, że w Bookmediach nadszedł okres podsumowań serii, więc również zebrałam moje serie, które mam rozpoczęte i w dalszej lub bliższej przyszłości planuję je kontynuować. Opuściłam tym samym wszystko to, na co nie mam dalej ochoty i chociaż nie jestem wielką fanką serii, to zebrałam ich ostatecznie dwadzieścia dwie w różnym stadium znajomości. Część ma jeszcze tomy, które na mnie czekają, z częścią jestem na bieżąco i czekam na kolejne wydania. Nie będę się też rozwodzić bardzo nad fabułami, to będzie raczej ogólny przegląd. Tyle słowem wstępu i zapraszam do dalszej pogadanki. Zacznę od kilku serii dla młodszych. Pierwsza to znane i ukochane przez pokolenia Muminki od Tove Jansson. W kwietniu nadrobiłam kolejne dwa tomy i tym razem zdecydowałam się iść po kolei. Tym sposobem mam za sobą Małe Trolle i Wielką Podróż, Kometę nad Doliną Muminków oraz przeskok do ostatniego tomu, Dolina Muminków w listopadzie. Bardzo mi grzeje serduszko ta seria i za każdym razem zadziwia mnie, że jest poważniejsza niż pierwotnie się spodziewałam. Są też świetne audiobooki w wykonaniu świętej pamięci pana Kowalewskiego. Na pewno w bliskich planach mam kolejne tomy. Na tom z drugiej serii będę musiała za to trochę poczekać, bo jestem na bieżąco. Dwa pierwsze połknęłam jednego dnia, a chodzi o Evelyn Jones Phila Hicksa. Historię z dreszczykiem dla młodszych, z bohaterką, którą, która naprawdę mi się podoba. Jest rezolutna, a jednocześnie nie stroni od pomocy dorosłych i oni też mają do odegrania swoje role. Przy czym całość jest napisana bardzo dobrze, naprawdę super. Trzeci tom po angielsku dawno temu wyszedł. Polska wersja ma wyjść bodajże na jesień, także no jeszcze trochę, ale ja czekam. Dalej seria polskiego autora, której tom najnowszy wyszedł dopiero co. Czekam jeszcze, aż dojdzie audiobook. Zagadkowi agenci Maxa Czornyja. Cztery tomy za mną, piąty ukazał się dosłownie kilka dni temu. Przygody grupy przyjaciół oraz ich psa, którzy rozwiązują lokalne zagadki. Każda część ma inny klimat, jednocześnie niesie ze sobą inne ważne przesłanie. No i świetnie się słucha audio w wykonaniu pana Zborowskiego, dlatego tak bardzo czekam na wersję audio. Mam nadzieję, że szybciutko się pojawi.
Dalej seria, co do której wcale nie jestem taka przekonana, czy chcę ją kontynuować, bo pierwszy tom mnie zawiódł, ale nie skreślam jej tak całkowicie. Enola Holmes Nancy Springer. To jest jeden z tych przypadków, gdzie ekranizacja wypada dużo lepiej od książek. Enola jako postać w ogóle nie zrobiła na mnie wrażenia. Pierwszy tom też wypadł dość nudno, ale to właśnie ze względu na ekranizację. Możliwe, że jeszcze po kolejną część sięgnę, bo fascynuje mnie, że z tak słabego materiału wyjściowego udało się zrobić przyzwoite średniaki, jeżeli chodzi o film. No i oczywiście nie bez znaczenia jest to, że w drugim filmie gra mój ulubiony aktor, więc chciałabym poznać książkowy pierwowzór jego postaci, przy czym muszę się chyba z tym doczłapać do tomu trzeciego serii minimalnie. No i jako ostatnia tego typu seria dla młodszych, Pamiętnik Księżniczki dla młodszych nastolatek i nastolatków. Wznowiona niedawno przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka. Wyszły dwa tomy, trzeci wychodzi teraz w maju i jakiś taki sentyment po prostu mnie ciągnie do tej serii. A nadaje się super na te momenty, kiedy potrzebuję czegoś krótkiego i lekkiego. Są też dostępne audiobooki, więc można korzystać, a historia o dziewczynie, która dowiaduje się, że jest dziedziczką i następczynią tronu w małym państwie w Europie, żyjąc w Stanach, ma nadal dość uniwersalne elementy, które mogą być bardzo ciekawe dla współczesnych nastolatków. Zostawiamy serię dziecięce i przechodzimy do dwóch serii obyczajowych. Nie ma u mnie dużo takiej literatury. Jak się trafia, to jakoś tak od razu seria. Pierwsza to Sekretne schronisko Agnieszki Olszanowskiej. Pierwszy tom o tym samym tytule co seria czytałam w sierpniu i wspominam go dobrze. Jest to seria o polskich babkach wiejskich, akuszerkach i położnych. Przyćmiona lub być może tematycznie zgrana z głośnymi przecież akuszerkami, których akurat nie czytałam. I to jest kolejny raz, kiedy na dniach wyszedł najnowszy tom, trzeci. Także znowu mam tę motywację, żeby nadrabiać drugi i potem ten najnowszy, żeby być na bieżąco z tomami. I bardzo możliwe, że teraz sięgnęłabym po ten drugi tom nawet na dniach, gdyby nie wkradła mi się po drodze kolejna seria od Darii Kubaszowskiej, osadzona mocno w realiach historycznych saga kaszubska. Wydaje mi się bardzo interesująca. Dosłownie zanim usiadłam do notatek, robienia notatek na ten film, skończyłam pierwszy tom pod tytułem Sztorm, w którym śledzimy losy kaszubskiej rodziny w okresie pierwszej wojny światowej. Nie tylko jednak rodziny per se, ale także całego społeczeństwa Kaszubów oraz historii, która dotykała ich bezpośrednio, a, a jednak toczyła się bez ich uwzględnienia.
Bardzo ciekawy i unikatowy pomysł na serię, która ma składać się z siedmiu tomów. Obecnie są wydane cztery i znowu najnowszy jest teraz z kwietnia. Na razie mam poczucie, że szybko nadrobię te tomy, a o samej książce powiem na pewno coś więcej w podsumowaniu miesiąca. Jeżeli jednak sagi rodzinne są czymś, co Was czytelniczo pochłania, to już teraz zwracam uwagę na sagę kaszubską. Dalej jedyna w zestawieniu seria kryminalna, w dodatku taka, którą jestem na bieżąco, od autora, który już tu się pojawił przy okazji literatury dziecięcej, czyli od Maxa Czornyja, a chodzi o Honoriusza Monda. Przy okazji ostatniego tomu serii ja oceniałam ją w moich podsumowaniach na słabnącą w oczach z tomu na tom, a mimo to korci mnie, żeby jednak sprawdzić kolejny, kiedy już się pojawi, bo trochę mi szkoda być na bieżąco z jakąś serią i ją tak porzucić. Na razie jednak nie mam jej wysoko na liście, ale też nie wiadomo, kiedy kolejny tom wyjdzie, przynajmniej ja nie trafiłam na żadną informację. Mam tylko nadzieję, że zaczniemy w kolejnych tych częściach zmierzać wreszcie do brzegu, zamiast rozciągać to na nie wiadomo ile części. Tego się trzymam na ten moment i jeszcze przynajmniej ta jedna szansa będzie. Jako kolejny klasyk, przez którego przebrnęłam i był to tylko pierwszy tom podstawowej trylogii, Fundacja Izaaka Asimowa. Przeraża mnie, że całość ostatecznie ma dziesięć części, no ale pierwotnie no to była trylogia, więc chciałabym przebrnąć przez te podstawowe tomy, z uwagi, że jest to klasyk. Jednocześnie jednak pamiętam, że ten pierwszy tom no raczej mnie zniechęcił. Byłam wciągnięta do połowy albo nawet jednej trzeciej, a później już było słabiej. Ale mam takie poczucie, że liznęłam, nie zignorowałam. Kolejne zdecydowanie nie są wysoko na moim T B R-ze. Mimo wszystko niezerowa szansa na kiedyś jest. Co do następnej serii, to zarzekałam się, że szybko się zabiorę i nadrobię, ale coś mi nie idzie, chociaż pomysł mi się podoba. Dennis E. Taylor i jego Bobiverse, zwany w naszych bookmediach Bobami. Pierwsza część za mną i jest to lekkie science fiction, nie wymagające na wejście dużej wiedzy. Są cztery części, wcale nie zawrotnie długie, ostatnia jest wyraźnie dłuższa, bo ma ponad pięćset stron. Ale chyba na ten moment się z sci-fi wypaliłam, więc poczeka na swoją kolej, ale zdecydowanie kiedyś się doczeka i może do tego czasu pojawi się jeszcze ostatni tom, który zdaje się wyszedł i jeszcze nie ma go na polskim rynku. Zobaczymy, czy się okaże i jak to w ogóle z kolejnością tam wygląda.
Następna seria, z którą również utknęłam po pierwszym tomie, to saga o zielonych kościach Fondy Lee. Głośna w bookmediach, nierzadko na listach najlepszych książek roku dwudziestego trzeciego, trylogia plus opowiadania, klimat japońskich mafii, walczących gangów z zaznaczeniem, że najważniejsza jest rodzina. Uważam, że pierwszy tom był dobry, ale nie zwalił mnie z nóg na tyle, żeby lecieć po kolejne, więc też w planach przesunę jej ra- je raczej na późniejsze miesiące tego roku. Mam jednak nadzieję, że w końcu uda mi się sięgnąć po te kolejne tomy, bo byłoby jednak szkola, szkoda, bo jest to w pewnym sensie fenomen gdzieś tam wydawniczy. Dalej mam zapisane dwie dylogie, z którymi zapoznałam się dopiero co i o których posłuchacie w ostatnim filmie o nowościach książkowych. Pierwsza to The Darkening, autorka Sunya Mara. Pierwszy tom to Burza. Dokładnie teraz zobaczyłam, że jest już na lipiec zapowiedziany tom drugi, jest okładka, tom drugi to Światłość. Chociaż nie zwaliło mnie to z nóg tak kompletnie, to ma to ciekawe elementy. Ikonomancja jako system magiczny i równie magiczna, przeklinająca ludzi burza jako największe zagrożenie. Ale czy na pewno? Czekam, bo na pewno będzie to przyjemna lektura fantastyki bardziej młodzieżowej i fajnie byłoby zamknąć prostą dylogię. A druga z tych niedawnych serii to Szron i Ambrozja od C N Crawford. Jest to romantazy w świecie ludzi oraz elfów. Nie oceniłam pierwszego tomu wprawdzie bardzo wysoko, ale miał swoje momenty. I znowu z racji dylogii szkoda by mi było nie zajrzeć chociaż do drugiego tomu, który wychodzi bardzo niedługo, bo w połowie maja. I jest to na pewno finał, więc więcej nie będzie. A zapowiada się szczebelek wyżej niż można by się spodziewać po opisach. Jako kolejne trochę polskich klimatów Joanna W. Geisler oraz jej Nekrowet. Bardzo przyjemne cozy fantasy o ludziach i nie tylko, z dużym dodatkiem magicznych zwierzątek. Jestem na bieżąco z dwoma tomami, a na czerwiec jest zapowiedziany kolejny, także również nie będę musiała długo czekać. A dużo bardziej wolę Nekrowet od chociażby Legend i Latte, które też należą do tego worka cozy i wychodziły pierwotnie gdzieś tak w podobnych okresach. Także czekam i na pewno wleci w momencie, kiedy będę miała ochotę na coś krótszego i takiego lekkiego, przyjemnego do kocyka. A dalej aktualny mistrz polskiego pióra Radek Rak i jego Agla. Wiem, że czekanie na kolejne tomy to trwa za każdym razem po sto lat. Teraz pewnie też tak będzie, natomiast ma to być trylogia, więc jak już się doczekamy, to będzie to wielki finał. Liczę na epickie wydarzenia, szerokie konteksty i jeżeli nie czytaliście jeszcze, no to Wam w sumie zazdroszczę.
Finał raczej jeszcze się pisze, o datach nie ma mowy, ale ja zacieram rączki na samą myśl. Jako kolejne opowieści z mechańskiego pogranicza Roberta Wegnera. Kontynuację, czyli drugi zbiór opowiadań mam w swoim T B R-ze na ten rok i zbliża się to do mnie dużymi krokami, bo często o nim myślę, że już może bym zaczęła. Podejrzewam, że może się zjawić w moich słuchawkach w maju. Pierwszy zbiór mnie pochłonął absolutnie. To są najwyższe loty i absolutnie świetnie wykreowany świat oraz bohaterowie. Ja mam jakieś szczęście, jeżeli chodzi o kontynuację, bo ta seria ma jak dotąd pięć tomów i ostatni wyszedł w roku osiemnastym, a kolejny ma się pojawić na koniec tego roku, więc raz, że mam czas spokojnie na nadrabianie, a dwa, będę miała na deser najnowszą część. Jednocześnie wątpię, bym z całością się wyrobiła do końca roku, ale jak już się doczłapię, no to nie będę musiała czekać ośmiu lat na kolejną część. Zostajemy wśród polskich autorów i autorek, bo teraz seria, o której jeszcze parę dni temu powiedziałabym, że mam drugi najnowszy tom do nadrobienia. Sypana Marcin Świątkowski. O pierwszym tomie robiłam dedykowane nagranie na kanał, bo mnie to pochłonęło absolutnie, a drugi tom, czyli Bractwo Różanego Krzyża, czekało na mnie od swojej premiery w lutym i wreszcie, wreszcie przesłuchałam go teraz w kwietniu, dosłownie dwa dni temu. To jest seria fantasy mocno osadzona w realiach historycznych, dokładnie wojny trzydziestoletniej i to czuć, że to jest dopracowane. Nazwiska, wydarzenia. Drugi tom nie jest słabszy, ale jest inny od debiutu, stawia nacisk na inne aspekty, ale zdecydowanie zachęca mnie do czekania na kolejne i ja zdecydowanie polecam. Uważam, że za mało się mówi o tych książkach. A dalej Teatr Węży Agnieszki Hałas. Seria, która bardzo mi się podoba, a mimo to sięgam po kolejne tomy w dużych odstępach. Pięć tomów, chyba więcej już nie będzie, chociaż nie jestem pewna. A ja mam w T B R-ze obecnie tom trzeci. I chociaż oczywiście zapomniałam, co się działo dokładnie w poprzednich, to jednak mam w głowie dość dobry zarys, na czym tam rzeczy stanęły, jacy są tam bohaterowie, co też świadczy o tym, jak dobrze jest to napisane, skoro się pamięta te rzeczy. I to też jest zdecydowanie seria, o której mówi się za mało, chociaż ostatni tom dostał przecież nagrodę Zajdla i Agnieszka Hałas jest jedną z jedynie pięciu kobiet nagrodzonych tym wyróżnieniem. I też ten trzeci tom drepcze za mną dość blisko i szykuje się do nadrabiania go w najbliższych tygodniach.
A do końca zostały mi cztery serie, jakby ktoś pytał. Na kolejnym miejscu pojawi się Brandon Sanderson, bo nie mogę go zignorować, Z mgły zrodzony. Ikona współczesna, jeżeli chodzi o gatunek, ale ja utknęłam po pierwszym tomie. Pociesza mnie, że akurat w tej serii sporo osób tak utyka, <laughs> z tego co obserwuję. Jest i tak w moim przypadku postęp, bo dodałam drugi tom, czyli Studnię Wstąpienia na półkę na Legimi. To jest już krok naprzód, naprawdę. Jeżeli ktoś ma ochotę w jakiś sposób zachęcić mnie bardziej do kontynuacji i kopnąć w pośladki, to komentarze są do dyspozycji. A dalej Decimus Fate Peter Flannery. Wyszły dwa tomy i jestem z nimi na bieżąco. Klasyczne fantasy z, podró- z podróżami, dwójką bohaterów, którzy z początku się nie lubią, ale są zmuszeni współpracować. Bardzo dobrze napisane, dynamiczne i wciągające. Boli mnie serduszko, bo nawet na Goodreadsie nie widzę trzeciego tomu, co oznacza jeszcze długie oczekiwanie na polską wersję, ale dam radę. No i przedostatni, Pamiętnik Lady Trent. Historia kobiety, specjalistki od smoków, która wbrew zasadom społecznym rozwija swoje zainteresowania i pasje, chce uczynić z nich swoją pracę na przekór mężczyznom. Dużo lat upłynęło, odkąd to czytałam. Mam za sobą dwa tomy z pięciu i wstawiłam to tutaj chyba bardziej z sentymentu, bo wspominam bardzo dobrze, niż faktycznie mam potrzebę kontynuowania tej serii, chociaż są tutaj smoki, które uwielbiam i są bestiami badanymi faktycznie od strony naukowej w tym świecie. Nie gadają, nie tworzą jakichś dziwnych sojuszy z ludźmi, są zwierzętami. I nie wiem ostatecznie, co zrobię z tą serią. Żałuję, że zniknęły z dystrybucji audiobooki, bo wtedy byłoby mi dużo łatwiej, ale może jeszcze kiedyś. No i ostatnia seria z listy, taka seria z gwiazdką. Siedem Królestw od Kristin Cashore. A czemu z gwiazdką? Dlatego, że to jest seria, którą ja czytałam w pierwszym wydaniu wiele, wiele lat temu. Pierwszy tom Wybrańcy to była lektura, którą ja omawiałam na swojej maturze ustnej z polskiego i ma specjalne miejsce w moim serduszku, ale wtedy wydano tylko dwa tomy. Odkurzyła serię Poradnia K i od dwudziestego drugiego roku ukazały się nowe wydania aż do tomu czwartego. Zaliczam więc tę serię od, do serii zaczętych, chociaż de facto teraz zaczynałabym od początku, ale jak się zbiorę, to zrobię to z przyjemnością. I tyle jest zaczętych przeze mnie serii. Dajcie znać, co u Was najdłużej zalega na półkach fizycznych lub wirtualnych, a ja tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.